No się sąsiedzi dobrze mają. Grze Grześki gania ze wszystkim. No dobra. Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu. Jesteśmy z naszym O G. Łukasza nie ma, bo pojechał z babą na wakacje, dlatego jesteśmy z Grześkiem, a dzisiaj ważny dzień, dlatego że nasza niebieska maszyna do szycia będzie dostawała nowy wydech. <laughs> Co się śmiejesz, że niebieska maszyna do szycia? Przecież tak było. Grzesiek już zaczyna rozmontowywać. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o tego, o tłumikach, o wydechach, jak ci mówiłem, że to będzie miało dla mnie bardzo duże znaczenie i że jest mnóstwo różnych jakichś elementów, które mają na to wpływ, tak? Co, co wybiorę?
No.
No właśnie, jedną z tych rzeczy, które odkręcasz, ten heat shield, który jest, to się okazało, że zresztą jak sam widziałeś, nie? Że jak jeżdżę, to zawsze ten dotykam buta, nie?
No tak, żeby buta nie...
Żeby go sobie nie przysmolić. Co? Pełno było różnych rzeczy do wyboru. Naprawdę moda na te, na te gwizdki G P, tak mi się kompletnie nie podoba. Szukałem puszki, która była zdecydowanie większa. Szukałem puszki, która będzie homologowana, bo widać, że nas wszyscy straszą, że niebawem będą akustyczne fotoradary zamontowane wszędzie. Także fajnie jest mieć coś, co jest homologowane, w razie czego z D B Killerem, że można było do Niemców pojechać, bo mamy niedaleko i żeby nas nie wrócili z mandatem trzysta euro do domu. No ale to może...
Ty pojedziesz wyżej ze mną.
<laughs> Będziemy razem, waty ci napcham do twojego wydechu, nie? No co, będziemy w takim razie ten... Będziemy w takim razie zaraz robili unboxing, żeby rozwiać ciekawość wszystkich. Zobaczcie. Padło na, słuchajcie, polski wydech.
Lej więcej.
Tak, leovince. <clears throat> Żeby nie było, my wiemy, że to się wymawia leovince.
Leo Vince.
Leo Vince.
There we go. Leo Vince.
Ciao, Leo Vince.
Ciao, Leo Vince.
Tylko się zgrywamy. To tak a propos tych wszystkich ludzi, którzy zauważyli ostatnio, że tak jestem nastawiony na takie bycie propolskim, na stosowanie polskich akcesoriów i korzystanie z usług polskich firm i tak dalej. No kurczę, no padł wybór na to, dlatego że było wiele różnych czynników, też między innymi jeżeli chodziło o wygląd, tak, no bo to była w zasadzie podstawa, bo tutaj nie będzie żadnych dużych gainów. Ile dostaniemy, Grzesiek? Półtora konia mechanicznego? <laughs> Może.
A będzie półtora?
Ja wiem. A co to, co to za różnica?
Udźwig udźwigniesz tyle?
Co to za różnica?
Przy dwustu?
Przecież to, to nawet nie będzie ile, nawet, nawet procent. To się śmiemy, żebyśmy pojechali i mierzyć to na hamownię, to byłoby w granicach błędu pomiarowego. Gorąco jeszcze?
Sprzedam.
<laughs> Nie kupię. Trzeba go zostawić w razie czego na ten, na tor. To co? Otworzymy ten nowy wydech w takim razie. Unboxing jakiś nagramy. Słuchaj, y coś, coś ostrego, to naklejka w zasadzie ona pękła i tak i tak w podróży.
Zębów ci nie użyczę.
Nie, się śmieję. O, to zejdzie. Dobra. Teraz co? To się otwiera jak pudełko od butów, nie? Tędy.
Tego sobie otworzymy. Ła. Pokaż go. Tara. <laughs>
Modelka kiepska, ale...
No. Ten karbon taki suchy, śmiesznie to wygląda. To będzie pierwsza rzecz, która się będzie brzydka robiła, jak będzie się ten przepalał, bo on będzie zmieniał kolor na taki, wiesz...
Ty, ale jak zabezpieczyli, żeby D B Killera od razu nie odkręcać. Dwa spawy małe <laughs> na śrubce.
A co za... No, naprawdę?
No co?
<laughs> Co, będzie trzeba to flexem wycinać?
Nie, przekręcisz to, u-, ukręci się, nie?
Łupiesz? Łupiesz?
Ale tak czy siak. Ale kto to wymyślił, że to w ogóle klucz wsadzać?
Nie wiem, zobaczymy w takim razie. Dobra.
<laughs> Halo?
<laughs> Zobaczmy w takim razie, co, co jest, jeżeli chodzi o resztę. Bo na ziemię go połóż, byle gdzie.
Nie, nie będę go rysował.
No to z tyłu masz przecież ten na, na tej. Bez znaczenia.
Taki ladę.
Dobra. Chodź, weźmiemy go tego. Weźmiemy, zobaczymy, co tam jest jeszcze reszta w środku. Tu będą jakieś naklejki.
Naklejki!
Stickery.
Lej więcej.
Stickery. Nie wiem, ja nie jestem akurat zwolennikiem, żeby tak obklejać motocykl naklejkami. Ale co, fajnie zapakowane, nie w jakimś bezczelnym pudełku i w jakiejś tekturze ryflowanej, tylko całkiem, całkiem nieźle, nie? Przyzwoicie, o.
Tylko bezczelnie przyzwoicie, o.
No, bezczelnie, przyzwoicie.
Możesz zarejestrować produkt.
Co tam znalazłeś?
Możesz go zarejestrować.
A, super, będą mi es em esy przysyłać.
Tak. E, chcesz drugi?
To jest karbonowy heat shield, dostaliśmy w komplecie.
A, widzę, że jest przejściówka.
Tak, to, jak to ludzie na to mówią, dolot, a to jest li-, link pipe.
Te.
Tak.
Do zaciągania sprężynek.
Tak, spring puller, nie zawsze to mamy. Co to? Opaska z karbonu?
Opaska. Ucho?
Pewnie tak.
Ucho.
Cały, cały hardware mamy, widzę, żeby to nakleić.
O, i karta stałego klienta.
Super, będziemy więcej kupować rzeczy.
I numer karty.
I zobaczymy. Część już rzeczy zdemontowana jest z motocykla, no to co? No, Grzesiu, widzę, że już ten rozparcelowuje wszystko, żeby jak najprędzej wziąć i, i zamontować
Pojebało.
końcówkę i pójdziemy sobie jeszcze, zdążymy pojeździć troszeczkę.
pięćset podkładek. Bo to wchodzi do środka.
Mhm.
O. Tu przyjdą sprężynki. Tu przyjdzie obejma na tym. Tu jest większy otwór. Dobra, i on nam wisi.
No, naciągaj ją. No i sieci, dobra. No jest. Mm.
Niby mniejsza rura, ale taka dłuższa chyba, nie?
Ja wiem, czy ono jest dłuższe? Mniej więcej tak samo. Wytrzemy go, nie? Bo wszyscy zawsze wycierają wydechy, żeby się paluchy nie, po, nie poodczepiały. Tu mamy odtłuszczającą ścierkę. To sobie go... No właśnie widzę, że jeszcze gdzieś tam ma jakieś takie... No, powinno... Powinno być ok. I co? Gotowy produkt, jak wygląda? Koniec końców jeszcze się... Świetnie się to w zasadzie komponuje z tym, nie? Tak się o, odciążył, zelżał strasznie ten, ten, ten motocykl teraz, jak się tak patrzy na niego, nie?
Niżej jest. Niżej jest.
Takie jest wrażenie, że
Dużo przestrzeni się zrobiło.
no, tak się pusto trochę zrobiło z tyłu, się posprzątało.
Ale wiesz co? Nie wiem, czy teraz nie będziesz miał nawet lepiej dla buta, bo masz mniejszy, tą osłonkę masz mniejszą i niżej jest.
Mhm. Tutaj będzie więcej miejsca, żeby stopa się ruszała, nie?
Tak, będziesz miał więcej, nie będziesz nawet dotykał chyba.
No, to jest fajne. Szkoda byłoby przypalić buty, wiesz, do dwa koła o, o tłumik, nie? No, to tak było.
No, coś takiego.
No, duża jest różnica. On w ogóle sprawia wrażenie...
I on miał, jak to miał osłonę tu, to ty butem sięgałeś.
To w ogóle był taki... No, w ogóle był taki ogromny, nie? No teraz to lżej wygląda. Nie widać ci tych portek tego.
Brud ele elektryka.
Nie. Zdążył ten wystygnąć.
Jak się kapi przez cały.
No. Dobra, pięćdziesiąt osiem stopni.
No. Na olejnie.
Zerwiemy spawy. No, dobra. O, pyk, pyk, rozdziewiczony D B Killer. Udało się?
Tak.
Dobra. Głęboko siedzi.
Spawy jeszcze lekko blykują, ale...
No, jaki wielki. Kurno, ale dziad.
Jaki mokry.
No, się kondensacja zrobiła. No. Dobra, to co?
Na zewnątrz.
Na zewnątrz. Ale wsadźmy to z powrotem.
W sensie dźwięk masz czystą rodzinę bez...
No, słuchajcie, żeśmy sobie przejechali na nasz park przemysłowy na lotnisko, żeby wziąć i pokazać wam, jak to chodzi. Jakieś flyby'e ponagrywać. Nie wiem, no jak ja tu jechałem, to chodziło to bomba. <laughs> Fajnie to chodziło. No także, no nie... E, tak, on teraz w tym momencie nie ma D B Killera, tak jak Grzesiu mówi. Jest, jest pusta rura. A zobaczymy. Jak mnie będzie męczyć, to wsadzę z powrotem. To jest zdecydowanie głośniej niż, niż na seryjnym wydechu, ale powiem ci, że jest, jest fajnie, bo, bo się nie drze, nie? Jest fajnie, bo się nie drze. I fajnie, że masz możliwość zawsze, wiesz, go skastrować ten, ten hałas, jak się gdzieś jedzie dalej, żeby ci łeb nie pękał. No, no to niemalże do serii, bo ten D B Killer powoduje, że jest trochę grubiej, ale jest ten. Ale nie, no jest, jest okej. Mi się podoba, jak to chodzi z D B Killerem, nie? Powiem szczerze, że, że jest całkiem przyzwoicie. Dobra. To się przejedziemy. Czy co, w tamtą stronę? Dobra, no to co? Słychać go, na pewno go będzie słychać w mikrofonie i na vlogach też będzie na pewno słychać. Jest głośniejszy.
O losie. No ciekawe, co Grzesiek powie, jeszcze w drugą stronę się przejedziemy. I co, i jak? Podoba ci się, jak to chodzi?
Zajebiście, a właścicielowi?
<laughs> Mnie też. Dobrze to łazi. Weź jeszcze postaw ten z boku, bo się po, może się podopalą na ten, nie? Strasznie głośno teraz.
Daj mu odcinek jeszcze raz. Baja!
Starczy tych odcin, nigdy więcej. <laughs> No i dobrze. Wow.
Powiem ci, fajnie słychać.
<laughs> Nie, nie jest, właśnie o to chodzi, nie?
Myślałem, że będzie tak dardziowo.
N- Nie, ja się bardzo cieszę z tego względu, że to się właśnie nie drze jak głupie, nie? Że nie no, właśnie to o to chodziło, że on ma chodzić głośno, ale nie, nie się drzeć, no bo ja nie cierpię, jak coś drze ryja. Nieważne, czy to jest baba, czy to jest motocykl, ja nie cierpię, jak coś się drze, tak? Więc to też trzeba było wziąć i nagrać to, <laughs> jak on by chodził bez w ogóle żadnej rury, bo była okazja, to by wszyscy ci, którzy strasznie lubią te wszystkie S C Projecty, usłyszeli. <laughs> Nie, byłoby podobnie, się śmieję, wiesz. Fajnie, dzięki, że mi pomogłeś to zainstalować, dzięki wielkie. Dobry, dobry czas był razem. Trzeba iść teraz coś zjeść, jakiegoś McDonalda trzeba byłoby przysnąć. Kurde, genialny czas. To co, odpalamy i jedziemy w takim razie, tak? No, a z widzami się żegnamy. O kurde. O, tam chodzi lepiej. No nic, to jedziemy. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. <laughs> Lecimy. Nie, wiesz co, do, do Stargardu. No i poszli do domu.